Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Cóż, dawno nie było filmu, ale pamiętacie moją serię Murder Drones w LEGO? No tak, raczej pamiętacie. Jak mieliśmy wbić 5 lajków pod każdym z tych filmów, to wbiliście. No i myślałem, że to nie może być tak o, więc proszę. Dziś budujemy Wielkie Grodzie w LEGO. Zanim jednak zaczniemy, możecie zasubskrybować mój kanał, zasubskrybować też kanał Juzixa. Dajcie mi jeszcze odetchnąć i już lecimy. Cóż, no, możecie mi powiedzieć, że tak za dużo na tych filmach swoich nie buduję. I mielibyście wtedy rację, ale też nie mielibyście racji, bo w następnym filmie postaram się wam przybliżyć mój typowy dzień, w którym nagrywam film. Zachęcam jeszcze do obejrzenia pierwszej i drugiej części budowania Murder Drones z LEGO, bo to nie jest z tej serii, bo początkowo to miało być dwa odcinki, ale seria się stała takim dla mnie hitem, że po prostu musiałem coś jeszcze zrobić z tego uniwersum. Tu może tego nie widać, ale tajlowane jest. I mam wrażenie, że to będzie bardzo długi odcinek. No właśnie, jak już mówiłem, następny film będzie o tym, jak wygląda mój typowy dzień, ile klocków, ile czasu mi zajmuje nagranie takiego jednego odcinka, który trwa szacunkowo 10 minut albo mniej. Ten odcinek raczej nie będzie taki krótki, co widać po rozmiarach podstawy. Czyli 48 na 32. To jest naprawdę ogromne jak na moje filmy. I nie wiem, czy się wyrobię w tym odcinku 20 minut, więc no. Tajlowanie ciąg dalszy, może tego nie widać, ale słychać. Czekajcie, tu wam przestawię tak. O, będziecie widzieć tutaj, to się posuwa powoli naprzód. Nie tak powoli, wystarczy używać dużych płytek. Ale to też nie jest łatwe, no. Powiem wam jedno, no. Nie można wydawać na LEGO wszystkich swoich pieniędzy, no ale ja to jednak robię. No i mimo wszystko potem tych klocków nie ma aż tak dużo, jak się wydaje. No i w następnym odcinku też będzie o tym, po ilu programach muszę przeskoczyć, żeby zrobić taki jeden odcinek. Ile czasu mi to zajmuje. Jak ja to wszystko planuję, skąd wiem, ile klocków muszę na to zużyć.
No tego wszystkiego się dowiecie z następnego filmu, który polecam obejrzeć. Tak samo polecam obejrzeć filmiki Wzikso, który dopiero co wleciał na jego kanał i możliwe, że niedługo kolejny wrzuci. To jest live, znaczy nie live, co ja mówię, film z Anarchii. Aktualnie trwa tam event halloweenowy. Więc no, może jego filmy nie są najlepszej jakości. No ale spoko gościu, ale kiedy on po prostu ocenia czyjeś filmy, to wtedy go w ogóle nie słychać i właśnie rodzice myśli to ja lubię ciebie oglądać, ale no, nad tym to musisz popracować, żeby mówić trochę głośniej. No tajlujemy, tajlujemy, jakoś nie posuwa się to naprzód. Więc trzeba użyć troszkę większego kalibru. I już mamy znacznie więcej, no ale patrzcie. Patrzcie, ile jeszcze tego przed nami. To będzie naprawdę długi odcinek, to jest 4 minuty. 4 minuty, czajcie. 4 minuty już budujemy. I takie efekty na razie słabe. Dobra, trzeba dodać trochę więcej takich. I już mamy więcej. No może nie dużo. Jak na taką skalę, ale jest tego trochę. Nagrywam to Wszystkich Świętych, więc no to też wymaga ode mnie. W sumie sam nie wiem czego, no ale chcę tylko powiedzieć, że święta, nawet jak moi widzowie po prostu są na tym cmentarzach, jestem w stanie dla nich coś nagrać i mam nadzieję, że ktoś obejrzy. No ale dobra. Wracając do tego tematu następnego filmu, no to cóż. Tam też będę mówił, jak ja nagrywam, gdzie ja nagrywam, jak zmieniam głos i co tak w zasadzie te moje filmy. Jak też moje figurki maluję. Bo to jest dość ciekawe właśnie. A propos tego, w Grodziu będą oczywiście, wnętrze będzie tam bunkier taki w serialu. No naprawdę to była potężna konstrukcja i pokażę wam też mój system segregacji, jak maluję figurki, czym maluję figurki, ile czekam aż wyschną, czy to się w ogóle opłaca, czy zarabiam za to, no mogę wam powiedzieć teraz, nie zarabiam. No dla mnie to jest czysta przyjemność, choć czasami naprawdę dostaję załamania nerwowego.
Chciałem jeszcze podziękować za to, że zostawiliście aż 7 lajków pod filmem z Mortal Kombat, który wcale aż tak się nie wybił. Ale pokazaliście mi, że takie filmy wam się podobają, gdzie nie tylko maluję figurki i na pewno wezmę to pod uwagę w przyszłości. Jeżeli jeszcze macie jakieś sugestie co do tego, co byście chcieli zobaczyć w przyszłości, zapraszam do komentarzy, chociaż wiem, że zwykle z tego nie korzystacie. No cóż, ostatnio mile mnie zaskoczyliście tymi lajkami, więc myślę, że możecie to śmiało zrobić. Na pewno wezmę to pod uwagę podczas następnych filmów. No. W ogóle patrzcie, ile już tutaj tego mamy. No, co prawda może nie tak dużo jak na 6 minut. No właśnie w następnym filmie też będę mówił, ile ja to buduję, bo to wygląda tak. Najpierw budujesz, potem sprawdzasz, czy masz wszystkie elementy, pakujesz je do... odpowiednio je sortujesz i te wszystkie części, których użyłeś w tej budowli i wtedy dopiero nagrywasz. Musisz też pamiętać, co gdzie było. Nie możesz sobie pozwolić na jakąś po prostu, żeby coś zepsuć na ekranie, no. Naprawdę, wyobraź sobie, w tej chwili ogląda cię kilka osób i ty psujesz, nie? Po prostu to jest taka presja jednocześnie z budowaniem, że no ostatnio, jak nagrywałem filmik z Mortal Kombat, to kamerka mi spadła. I ja to zauważyłem i podniosłem, ale potem zapomniałem to wyciąć i no. No i tak to już zostało. I raczej zostanie, nie będę już tego naprawiał, bo ten film nie był dziełem sztuki. Nie miałem co powiedzieć, nie powinienem był w ogóle tego nagrywać, no ale pokazaliście mi, że nie tylko Murder Drones w Lego się wam spodobało. W ogóle to był mój pierwszy film, nie short, który mi dodał subskrypcję. Chyba nawet dwie, więc dziękuję tym subskrybentom. W ogóle chciałem wam podziękować za 150 subskrypcji. To naprawdę dla mnie dużo. Nie spodziewałem się, że dojdziemy do takiego momentu. Lecimy dalej. 8 minut. 8 minut, widzowie. Jak ten czas leci. Powoli, powoli, ale do przodu. Widać już na pewno efekty. Tam nam tylko zostało. I naprawdę ilość klocków, które ja zużyję do tej budowli, to jest po prostu niewyobrażalna ilość, no. Niby nie ma tego tak dużo, ale jak już się weźmie, znajdzie te wszystkie białe, wszystkie tutaj mówię, mam na myśli wszystkie, to bierzesz je i naprawdę budujesz coś tak wielkiego.
48 na 32. To jest po prostu, nie wiem. Ostatnio zbudowałem coś tak wielkiego chyba w lutym, no niestety rozebrałem z pewnych powodów, no po prostu było tam mnóstwo klocków, no. Nie mogłem tak długo siedzieć bezczynnie i potrzebowałem po prostu szarych, no. Może kiedyś odbuduję ten projekt i wtedy powiem wam, co to było, a na razie nie chcę o tym wspominać, bo nie. I teraz dochodzimy do momentu, w którym zwykle powinien się kończyć taki mój zwykły film. Powinienem wam dziękować za obejrzenie tego filmu do końca. No ale nie, to nie jest taki film. To jest film, w którym będziemy budować do upadłego praktycznie. Ręka mnie już boli. Nie wiecie, ile jeszcze niespodzianek dla was w tym filmie. Nie wiecie, ile też ja pracowałem nad tym. Dziś mamy 1 listopada, o tym już mówiłem. I myślę, że to było jakoś no, z 2 tygodnie temu, no i właśnie też o tym będę mówił. No, jak budujesz to ten pierwszy raz i potem sprawdzasz, czy masz na pewno tyle klocków, żeby nagrywać z tego filmik, to po prostu to tak długo czasami trwa. Tyle ci zajmuje po prostu sprawdzenie, czy na pewno wszystko masz i tak dalej. Też musisz cały czas dodawać szczegóły, jeżeli budujesz coś fabularnego. Nawet jeżeli nie, to po prostu warto dbać o szczegóły, bo to tylko tobie pomoże w następnych filmach. No, nie będę teraz się tak rozwodził nad tym następnym filmem, bo to będzie dopiero przyszłość. Teraz jest teraz i teraz to budujemy grodzie, a nie dajemy porady początkującym youtuberom. No więc będziecie musieli jeszcze trochę poczekać, ale obiecuję film jeszcze w tym miesiącu. No a propos tego miesiąca, no to mam nadzieję, że wszystko tam dobrze, Halloween się udało. Mi się tak nie do końca udało, ale mam nadzieję, że u was jest fajnie. Było w zasadzie. Dzisiaj mamy Wszystkich Świętych. Właśnie kiedy budowałem, to napotkałem ten sam problem. To grodzie po prostu nie było takie... Nie chciało przylec do tej podstawy i nie wiem czemu. Dalej tak jest i raczej nie będę tego naprawiał na tym filmie, bo jak już wspominałem, wszystko musi być na filmie już dopięte na ostatni guzik. Nie możesz sobie pozwolić, żeby coś ci się zepsuło podczas tego, no. Ja już sobie pozwoliłem i raczej nie zwróciliście na to uwagi, no ale ja to odczułem i to dość mocno.
Nie mówię tutaj, że ktoś mnie hejtował, po prostu moje filmy zawsze były takie jakby przejrzyste, no a tamto wtedy kamerka się przewróciła i to było dziwne. No w każdym razie ukończyliśmy śnieg, tą część śnieżną, więc teraz poczekajcie chwilę, ja obrócę. I teraz zaczynamy się za wnętrze. Zabudowa wnętrza. Oj, dobrze. Dajcie mi chwilkę, no właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Coś ci się przewróci i musisz przepraszać widownię, no. To nie jest fajne. I stawiam pierwsze tutaj ściany. Oj, przepraszam, nie widzicie tego. Już tutaj, proszę bardzo. To jest sala. Sala lekcyjna. Miejsce, których no nie ma wiele osób na świecie, którzy lubią to miejsce. No i właśnie tutaj za chwilę będzie dość duża niespodzianka, nie tylko dla mnie była, ale też dla was. Zbudowałem takie biurko dla nauczyciela. To jest dla niego krzesło, no i fajnie, stoi sobie, nie? Tylko że ławka dla ucznia. Ławka dla ucznia wygląda tak. I tutaj jest taki element. Ja nie mam drugiego takiego, więc stawiam pierwszą ławkę. Krzesło dla ucznia i teraz poczekajcie. Dajcie mi chwilę, mam tutaj jeszcze nieotwartą gazetkę Lego Jurassic World i tutaj mamy ten element, którego potrzebujemy. Więc dajcie mi chwilę. Ja to otworzę. Mamy już otwartą. I zaraz wyciągniemy to, co nas interesuje. Mamy to. Oj. Sypnęło się coś, co nie miało. Jakby coś, to ja naprawdę długo czekałem z tym, żeby to otworzyć. No i sytuacja tego wymagała akurat tym razem. I to nam będzie trochę psuło tło, no ale trudno, więc możemy złożyć drugą ławkę. Moim zdaniem naprawdę ciekawy design tej ławki uczniowskiej zrobiłem. Aj. No i teraz jak na złość dobrze. Nie chciałem się przez chwilę przyłączyć, ale już jest ok. I mamy w ten sposób klasę gotową, jeszcze tylko drugie krzesło ucznia i mamy klasę. Naprawdę, moim zdaniem te ławki spoko mi wyszły. Idę szybko. Zrobiliśmy klasę. Więc teraz weźmy się za drugą część korytarza i tutaj będzie no, jedno z moich ulubionych miejsc w całym serialu, czyli pokój Uzi. Zatem weźmy się za wejście.
Ten film, jak już mówiłem, nie będzie krótki. Wręcz przeciwnie, to będzie mój możliwe, no zawsze najdłuższy film na kanale. W co szczerze wątpię, bo mam w planach jeszcze kilka projektów. Przepraszam, że to nie widzicie, no ale podpory do łóżka muszą być wszystkie. I na razie nie będę tutaj wystawiał. Dajcie mi tu postawić podpory, no i jak widzicie, wszystkie miejsca, w których coś ma stać, są zaznaczone klockami. To nie jest wszystko przypadkowo. Ajajaj. No i właśnie o takim czymś mówiłem. To jest najgorsze, jak coś nie trafisz, coś źle zrobisz i potem już tego nie możesz wyciąć, nie ma już powtórek, już otworzyłeś ten zapakowany zestawik. Właśnie po to, żeby ten film nagrać, no. Takie sytuacje są najgorsze. I o tym też będę mówił w następnym filmie, na który już teraz was zapraszam. Ona miała jeszcze taką szafkę. No i jest postawiona. Biurko. Każdy uczeń ma w swoim domu oczywiście. Nie w klasie. W grodzie znowu się mnie tu chce przewrócić. Dam jeszcze radio, kto nie lubi muzyki. Krzesło. I tak prezentuje się łóżko tutaj. Jakieś plakaty, broń tam powieszone, to działko. Widać, że Uzi. No i możemy się wziąć za figurki. Figurki, no. W ostatnim teledysku Murder Drones X The Living Tombstone wystąpiła taka Uzi w piżamie i to był idealny moment, żeby ją zbudować w tym piżamie, więc możemy ją dać do jej pokoju. No i kto na korytarzu? Tam też były takie zombie drony, więc zbudowałem Tada. Świetnie mi wyszedł moim zdaniem. No i tutaj tylko główka była malowana, reszta to oficjalne elementy Lego. I może tutaj stać na korytarzu. Zbudowałem jeszcze nauczyciela, który też się stał zombiakiem. I on będzie akurat w sali, w której co prawda nikogo nie ma, no ale on jest. No i N. N, który nic się nie zmienił, bo nie miałem różowych torsów ani różowych nóżek, więc no. N. Dajcie mi obrócić, obrócę to znowu, albo nie obrócę. Dobra, tego się nie spodziewałem. Więc N tutaj sobie stanie. I tutaj dam jeszcze z przodu kilka szkieletów. No, tego nie widać, ale dałem, więc chyba możemy kończyć ten odcinek. No to pa, dziękuję wam, że obejrzeliście do końca i tak się prezentuje grodzie z Lego.